Lecimy z czwartym. <laughs> Jeszcze to wyleję. Dobra, mamy szklankę. Fuj, co to jest? Na pewno to nie wódka. Myślałem, że będzie wódka, bo wiadomo, Polska. Ale taka duża szklanka to wiecie, no. To na wesela takie dają. Co to jest? Ja nie wiem. Ale to jest pijalne? Pitowe? To jest straszne. Jest jakieś Czy to jest zakwas? Nie, to by było oklaski. Tak? Naprawdę? Jezu! Ja dlatego nie lubię żurek. Dobrze wiem, co nie lubię. Nie, no ja tego nie jeszcze wyżygam, jak to wypiję. Dobrze, że ja tego nie wypiłem.